Witam Państwa bardzo serdecznie, Kawiarenka Eli. Dzisiaj pokażę Państwu przepis na bardzo szybciutkie ciasteczka z masłem orzechowym. Tutaj mamy jedno jajko, tutaj mamy szklaneczkę brązowego cukru i sobie ładnie to mieszamy, żeby nam się fajnie połączyło. Niedługo, króciutko. No i wystarczy. Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt gramów masła orzechowego. Mięciutkie. Można wcześniej wyciągnąć, to fajnie nam się ładnie będzie wykładać. I do tego dodajemy jedną łyżeczkę sody oczyszczonej. Można sobie przesiać przez sitko, wtedy wiemy, że nie będzie żadnych grudek i ta soda będzie absolutnie niewyczuwalna. No, wystarczy. I mieszamy sobie wszystko fajnie. Ciasteczka są ekspresowe, a naprawdę przepyszne. Jak będą jakieś grudki, to proszę się nie martwić, bo przy pieczeniu to wszystko się zrówna. I na koniec naszej masy dajemy sto gramów czekoladowych dropsów. I wszystko mieszamy, żeby nam się fajnie połączyło. To właśnie takie ma być. Wyjdą nam fajne ciastka. I już wystarczy to wszystko. Nie męczymy się za dużo, nie potrzeba. Tutaj mam blaszkę wyłożoną pergaminem i formujemy nasze ciasteczka. Możemy sobie robić większe, mniejsze, wszystko zależy, jakie Państwo chcą. Ja sobie je zawsze troszeczkę spłaszczam. O tak. Ja zrobię tutaj blaszkę, a resztę zrobię już poza kamerką. Ciasteczka pieczemy w stu siedemdziesięciu stopniach, nagrzany piekarniczek od dwunastu do piętnastu minut. Robi się je naprawdę szybciutko.
Mogą być mniejsze, większe, wszystko zależy od nas. Fajnie się formują, bo masełko było miękkie. Takie kuleczki rozpłaszczamy. Ja sobie drugą blaszkę już zrobię poza kamerką i później spotkamy się po upieczeniu naszych ciasteczek. O. I to wkładamy do piekarnika na sto siedemdziesiąt stopni. Witam Państwa po króciutkiej przerwie. Tak oto wyglądają nasze pyszne ciasteczka z masłem orzechowym. Są przepyszne. Jedno już zjadłam, muszę się przyznać. Polecam Państwu bardzo sobie zrobić, bo szybciutko się je wykonuje. Są naprawdę ekspresowe i naprawdę smaczne. Ja bardzo Państwu dziękuję za subskrypcję na moim kanale i żegnam się z Państwem. Do zobaczenia za tydzień w następnym moim filmiku. Bye bye!
All this time you thought we'd never pay the price.